Rozpoczęcie wyszukiwania sygnału GPS. Sygnał uzyskany. Trwa to zwykle około minuty na zimnym starcie. Polecam pozyskiwanie tego sygnału nie w czasie ruchu, tylko na postoju. A później już nie ma takich żadnych większych problemów z sygnałem. Wybieranie miejsca docelowego. Menu, prowadź do. O, chyba kliknąłem za dużo. Jeszcze raz. Menu, prowadź do. A tak, tu są adresy. Historia. Weźmy jakieś. Tu są miejsca, które już wpisywałem. Spróbujemy wpisać coś nowego.
Czyli jeszcze raz menu, prowadź do, adres. Powiedzmy, że szukamy Prałkowce. P, O, R, A, L. Jest Prałkowce. Piszemy Prałkowce. I prowadź do. Chwilkę trwa przeliczanie trasy. No już właściwie ją widać. I możemy ruszać. No akurat tutaj widzę, że miejsce docelowe nie jest dokładnie po trasie, którą ja będę jechał. Czy będę jechał tą trasą, ale nie będę skręcał tutaj w prawo. No to jedziemy.
Zakręt w lewo. Za 100 metrów w prawo. Potem w prawo.
Zauważyć, że jestem zupełnie na drodze wewnętrznej, akurat przy hotelu.
W prawo. Potem w prawo.
Jeszcze nie na drogach publicznych. Automapa ma bardzo szczegółowe informacje o drogach.
Za 50 metrów w prawo.
Jak również bardzo bogatą bazę adresów z numerami domów.
W prawo. 2 kilometry 500 metrów prosto.
Jest bardzo dużo informacji odnośnie punktów ciekawych na trasie, typu stacje benzynowe, kościoły, parkingi i wiele, wiele innych. Te informacje o tych punktach użyteczności można włączać, wyłączać. Ja akurat w tej chwili nie mam włączonych żadnych specjalnych informacji. Automapa ma informacje o ograniczeniach prędkości. W większości, powiedziałbym na 90-95% zgadzają się one z tym, co się rzeczywiście na drodze dzieje, czy jakie są ograniczenia. Bardzo często lepsze są te informacje niż na drodze, bo często brakuje znaków, na przykład o terenie zabudowanym.
Jak widać, GPS prowadzi bardzo dobrze, nie zbacza gdzieś z drogi, chociaż oczywiście zdarza się gdzieś w gęstym lesie lub na terenie zabudowanym z obu stron lub z bardzo wysokimi budynkami, które ograniczają sygnał, że ten sygnał jest zagubiony. Ale to jest rzecz, która zdarza się po prostu we wszystkich GPS-ach i związana jest z naturą działania GPS. Już za chwilę dojeżdżamy do skrzyżowania, na którym teoretycznie powinienem
Za 300 metrów w prawo.
skręcić w prawo. No, pojadę wprost, bo akurat tak mam jechać. Zobaczymy, jak się mapa zachowa.
Za 100 metrów w prawo.
Minąłem już skrzyżowanie.
Zawróć w lewo. Potem lekko w lewo.
No i mamy informację o zawracaniu. Jeżeli byłaby inna droga, byłaby z jakimiś skrętami, byłaby wytyczona.
Zawróć w lewo. Potem lekko w lewo.
No w tej chwili to mapa dochodzi do wniosku, że lepiej jest zawrócić niż szukać jakiejkolwiek innej drogi.
Zawróć w lewo.
To by było na tyle. Dziękuję.